Cześć kochani, witajcie na moim kanale Popo w Ameryce, gdzie opowiadam Wam o amerykańskiej polityce. Jestem obecnie w Nowym Jorku i z tego pięknego miejsca poopowiadam Wam o tym, jak to republikanie są genialni, jeśli chodzi o media, a demokraci niestety ciągle dają ciała. Zapraszam serdecznie na ten odcinek. Dzień dobry, panie Kaczko. Chce pan atakować? Chce pan pogadać? Jest pan głodny? Co tam słychać? O Obamie może pogadamy, co? Zabieram was w piękne miejsce, na górkę. To jak usiądę sobie na górce, to będzie widać całe miasto za mną. Słuchajcie, chcę nagrać ten odcinek, chciałam nagrać ten odcinek, ponieważ y, uważam, że musi to być też w eterze ta informacja, że absolutnie podziwiam i uważam, że wspaniałą pracę robią prawicowcy właśnie jeśli chodzi o media. Pozwólcie, że będę Wam pokazywać nie siebie, a otoczenie bardziej, ponieważ właśnie się wspinam na tą górę i wyłania się tutaj w tle Queens, a konkretnie Long Island City, czyli jedna z dzielnic na Queens. I dlaczego mówię, że są genialni, jeśli chodzi o media? Bo demokraci za bardzo próbują wszystko przeintelektualizować i tłumaczą jakąś ustawę na przykład, tłumaczą faktyczne zmiany, które chcą wprowadzać, przez co robi się to, nie jest to chwytliwe w ogóle medialnie. Nie mają takich chwytliwych haseł, tak samo jak prawica, prostych, chwytliwych haseł, takich wręcz ogłupiających, bo oni zapominają, do kogo próbują mówić. No umówmy się, ale są różni ludzie. Większość społeczeństwa nie jest niestety na najwyższym poziomie I Q, żeby być w stanie zrozumieć to, jak ktoś tłumaczy właśnie jakąś ustawę, którą planuje wprowadzić. Więc prosty taki język hasłowy działa bardziej. Tak samo w obecnych czasach niestety, ale bardziej działa też język nienawiści. Bardziej ludzi w pewnym momencie zaczyna motywować to, nie jak tamci mogą mi pomóc, ale to, jak szkodzą tych, których, ty, tym, których ja nie lubię.
Więc też ta messaging, to się nazywa po angielsku, też sposób, w jaki mówią te media prawicowe, też dociera do specyficznego typu człowieka, który jest sfrustrowany swoim życiem i szukając winnych, skupia się na tych najsłabszych w społeczeństwie. Po tych wszystkich imigrantach i L G B T, teraz już też mówią o demokratach, że są wrogiem od środka, tak? Trump ich tak nazywa, the enemy within, czyli nasz wróg, on nienawidzi połowy kraju, dosłownie to powiedział na scenie podczas pogrzebu Charlie Kirka. Powiedział, że nienawidzi tak naprawdę połowy kraju i nie życzy im dobrze. To powinien być prezydent wszystkich. W każdym razie, wracając do mediów, ten Charlie Kirk też stał na czele Turning Point U S A. Republikanie rozumieją i od wielu, wielu lat rozumieli, że muszą zagłuszyć ten, e, ekosystem, to się nazywa po angielsku, zagłuszyć ten, em, ten cały system informacji, w którym się znajdujemy, że im więcej będzie podcasterów, em, im więcej będą inwestować w młode osoby, w influencerów, tym bardziej ta ich wiadomość będzie szerzona. I właśnie to jest ta różnica największa moim zdaniem między demokratami a republikanami, jest taka, że republikanie właśnie bardziej próbują przestraszyć alternatywą, wymyślając rzeczy, które nie są nawet prawdziwe, tak jak teraz z zamknięciem rządu, to wymyślili, że demokraci chcą ubezpieczenia dla nielegalnych imigrantów, gdzie dosłownie jest to nawet niemożliwe, żeby się zapisać na to ubezpieczenie zdrowotne, jeśli się nie pokaże papierów. W każdym razie ta właśnie wi-, te wiadomości, to w jaki sposób się komunikują republikanie i jak stworzyli ten system wiadomości, jest bardziej taki nieskierowany na to, co my możemy dla was zrobić, ale co tamci wam robią, przez co wszystko jest źle przez tamtych. Bez pokazywania alternatywy konkretnej, jak wy możecie mi pomóc. To znaczy Trump mówił, że obniżymy ceny on day one, w pierwszego dnia, ale nie powiedział jak. Podczas gdy Kamala się wysilała, no damy tutaj pięćdziesiąt tysięcy dolarów, e, tax cut, e, ucinę, ucinamy podatek dla ludzi, którzy założą firmę, dwadzieścia pięć tysięcy dolarów pomożemy ludziom, którzy pierwszy dom kupują sobie, młode małżeństwa. Konkrety podawała, konkretnych ustaw, które by wprowadziła. Republikanie mówią hasłowo. Słuchajcie, jak już tu jestem, to nie omieszkam, pozwólcie mi ponownie pokazać Wam moją książkę o Nowym Jorku, dostępna w Empikach, Nowy Jork za kulisami stolicy świata. Swoisty list miłosny do tego miasta. Opisuję tam też pracę na planach filmowych, bo jak nie wiecie, to też pracowałam właśnie na planach filmowych, także w mojej książce opisane są chociażby interakcje ze Stevenem Spielbergiem, czy z Halle Berry, czy z Kevinem Baconem, czy z Renée Zellweger, czyli Bridget Jones. Dobra, wracam do tego odcinka. W każdym razie idę sobie tutaj dalej, żeby Wam jakieś inne okolice pokazać.
W każdym razie republikanie są jakieś piętnaście lat do przodu, je, jeśli chodzi o lata inwestowania właśnie w, w, w media i tworzenia organizacji, które szerzą tą mm, prawicową, republikańską wiadomość. A demokraci się za bardzo skupiali na faktycznym tworzeniu nowych e, jakichś wsparć w rządzie, nowych agencji, e, przepychaniu, nie wiem, największy pakiet na infrastrukturę od czterdziestu lat przepchnęli za Bidena, albo fakt, że teraz te chipy robią, e, które wchodzą tam różnych samochodów, komputerów i tak dalej, że robią to teraz w Stanach, to też za Bidena przeszło. E, obniżyli cenę leków, ludzie z cukrzycą płacili tam chyba do piętnastu dolarów e, miesięcznie, czy iluś tam, czy trzydziestu pięciu, a zamiast setek czy tysięcy dolarów, wiecie, i teraz to wszystko Trump zabiera, także no jest parodia. No w każdym razie te, ten sposób ich mówienia jest prostszy, mają też, wpisują się też teraz w to zgorzknienie generalne społeczeństwa, bo wszyscy to czujemy, czujemy to na całym świecie. Niezależnie od tego, gdzie teraz mieszkacie, wszędzie poszły ceny do góry, wszędzie rynek pracy jest niestabilny, wszędzie martwią się o wojnę. Także mm, jesteśmy tak naprawdę wszyscy, jesteśmy w tym samym wagonie, jedziemy na tym samym wózku. E, I, i pytanie, czy, czy, czy z tego wyjdziemy, czy nie. No ale to już jest w innym odcinku. Natomiast jeśli jeszcze chodzi o te media, wracając jeszcze do tych mediów, e, to też nie mogę o tym nie wspomnieć, ale wiele z tych mediów prawicowych to to są osoby, którym płacą rosyjskie trolle, że, znaczy w sensie to są trolle albo rosyjskie, albo to są ludzie, którym dosłownie płaci Rosja. I było wielu z nich takich prawicowych właśnie podcasterów, wyszło na jaw, że, że płacono im za przekazywanie konkretnej wiadomości. I jako że już tyle mają tych podcastów, tyle mają tych programów i mówią takim właśnie prostym, przystępnym językiem, który sprawia, że ty w głowie możesz się wyżyć, tak, tak, moje życie jest beznadziejne, bo to przez tych, przez tamtych, tak, oni mają rację. Teraz wszyscy się skupmy, skupmy się wszyscy na transwestytach w tym momencie, nie? Którzy stanowią jakiś tam mały ułamek w ogóle społeczeństwa, ale to oni są winą wszystkiego. I to oni sprawiają, że w twoim życiu jest źle. No po prostu jest taki absurd. Tak jak w tym wierszu, że jak oni przyszli po tamtych, to nie mówiłem nic, bo nie byłem tam, nie wiem, hydraulikiem. Jak przyszli po malarzy, to nie mówiłem nic, bo nie byłem malarzem, a jak przyszli po mnie, to nie było już komu powiedzieć, stanąć w mojej obronie. Właśnie, właśnie tak to działa. Zaczynają sobie od transwestytów właśnie, od imigrantów, osób ciemnoskórych, teraz też bardziej kobiety. No i teraz Trump połowę kraju, bo, bo demokratów dosłownie powiedział, że nienawidzi.
Natomiast jesteśmy niestety bardzo do tyłu, liberałowie są bardzo do tyłu, jeśli chodzi o takie występowanie w mediach i przekonywanie do swojej prostej, prostej wiadomości, po prostu empatii, szanowania drugiego człowieka i dawania mu więcej niż ciągłego zabierania. Dawania mu więcej instytucji, które będą go wspierały, więcej badań, nie wiem, nad toksycznością jedzenia. Teraz to wszystko ucinają za Trumpa. Dosłownie, wiecie, co przestali liczyć? Przestają liczyć, ile jest niedożywionych domostw w Stanach Zjednoczonych. To nie jest tak, że już nie będzie niedożywionych domostw, tylko po prostu nie będziemy o tym informowani. E, także nie widzę szybkiej poprawy, bo zajmie to lata. Lata to zajmie i wysyp takich małych kanałów jak mój w wielu językach, żeby uświadomić społeczeństwa, nie tylko tutaj w Stanach Zjednoczonych, ale na całym świecie, przez jak historyczny moment znowu przechodzimy, jak w latach trzydziestych ubiegłego wieku. Znowu świat jest w tym samym kulminacyjnym, zapalnym punkcie, który, który może doprowadzić właśnie do wojny. I, i, i przez to, że te media są opanowane przez prawicę, to, ale nie wiem, w Polsce pewnie media lewicowe też tak robią. Tutaj trochę mniej. Bardziej niż atakowanie, ważne jest szerzenie swojej wiadomości. Prawicowcy tego w ogóle nie robią, tylko atakują. Przez co ci nawet ich wyborcy nie spodziewają się, no co oni się spodziewają, że dla nich zrobią. Powiedział, że obniży ceny, ale nigdy nam nie powiedział jak i nawet nie zapytaliśmy o to, jak to obniży. Powiedział, że wyrąbie wszystkich nielegalnych imigrantów, ale nie powiedział nam jak. No i teraz wstyd nam się przyznać, że jednak łapanki na ulicach i przez przypadek na przykład zamykanie amerykańskich obywateli gdzieś w, jakich ośro- w jakichś ośrodkach I C E, że jest beznadziejne. No nie przyznamy się teraz. No, także demokraci są w dupie. Liberałowie w Stanach są po prostu w dupie. I też nawet te algorytmy YouTube'a, czy Facebooka, czy TikToka też są i będą prawicowe. Bo umówmy się, ale ci wszyscy oligarchowie, ci wszyscy miliarderzy, którzy są na, na czele tych korporacji, to oni byli w pierwszym rzędzie po prostu podczas inauguracji Trumpa. Oni y, też są częścią jakby tej administracji, to oni też pociągają za sznurki. Dobra, nagadałam się wystarczająco. Trzymajcie się serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Popo w Ameryce na moim kanale. Na razie, pa!